Rozmowa z nastolatkiem to nie jest zawsze łatwa sprawa, a nawet często to jest trudna sprawa. Jak rozmawiać z nastolatkiem? Jak rozmawiać, gdy twoje dziecko jest nastolatkiem, staje się nastolatkiem? Taka podstawowa rzecz to to, żeby w tobie była postawa akceptacji, postawa otwartości, że ty chcesz usłyszeć, co on ma do powiedzenia. Jak go słuchasz, to nie przygotowuj odpowiedzi, gdy go słuchasz. Wysłuchaj go do końca. Zaakceptuj jego uczucia, zaakceptuj jego potrzeby. On z różnych powodów rozmawia. Chce ci coś powiedzieć, chce zbudować z tobą relację, chce się czymś podzielić, może chce o coś ciebie poprosić, może potrzebuje jakiejś pomocy, a może ma potrzebę pokłócenia się z tobą. Zaakceptuj uczucia i potrzeby swojego dziecka, nastolatka. Technicznie staraj się zadawać pytania otwarte, czyli takie pytania, które pozwolą mu powiedzieć, co czuje, co myśli, co uważa. Oczywiście pytania zamknięte są też dobrymi pytaniami i na nie też jest miejsce w rozmowie, ale bądź świadomy, jak zadasz pytanie na przykład, czy w szkole wszystko dobrze, to uzyskasz odpowiedź tak lub nie z reguły, chyba że masz nastolatka rozgadanego. Natomiast jeżeli zadasz pytanie, opowiadaj mi, co tam dzisiaj ciekawego było w szkole, no to jest większa szansa, że on zacznie do ciebie mówić, zacznie tobie opowiadać o tych rzeczach. Zadbaj o głębię rozmowy, czyli nie poruszaj się tylko na tych takich najbardziej powierzchniowych y, tematach z powierzchni, czyli zjadłeś, y, byłeś w szkole, y, wszystko w porządku, tylko staraj się schodzić głębiej, poruszaj głębsze tematy. Skup się na rozmowie, skup się na rozmówcy, skup się na nim, nie traktuj rozmowy z nastolatkiem jako jakiegoś dodatku do tych czynności, które wykonujesz. Na przykład gdy sprzątasz, gdy zmywasz, albo gdy robisz jakąś zaległą ofertę, bo nie zdążyłeś czegoś zrobić w pracy. Unikaj wytykania błędów, unikaj moralizowania, unikaj jakiegoś pouczania. Oczywiście w twojej relacji i w rozmowie z, twoi, w twoi, z twoim nastolatkiem jest na to miejsce, jest na to przestrzeń, ale to niech, niech nie będzie to tak, że każda rozmowa z twoim nastolatkiem polega na tym, że ty w swojej roli rodzica pouczasz go, co on powinien robić, jak on powinien myśleć, jak on powinien postępować. I zamykając, traktuj swoje dziecko, swojego nastolatka, swoją córkę, swojego syna jako partnera w rozmowie. Na równi. Nie stawiaj siebie wyżej od niego. Niech ta rozmowa będzie rozmową partnerską. Niech ta rozmowa będzie rozmową przyjacielską.